Witajcie! Ale ile można zmieścić w torbie w The Forest? Zacznijmy od tego, że są trzy rodzaje torb. Stara torba ma ona 5 miejsca. Dobra torba ma 15 miejsca. A gigantyczna torba ma aż 25 miejsca. Ale jeśli ci powiem, że da się mieć więcej miejsca. Ale zanim to ci powiem, daj suba i lajka. Jak pójdziemy do sklepu z klasami, wybierzemy klasę złodziej, to na pierwszym poziomie jest napisane, że plus 2 miejsca w worku. Jak dodamy gigantyczny worek i klasę złodzieja, mamy aż 27 miejsc w worku.